Cześć, z tej strony Boję z kanału BricKowski, a dzisiaj do Was przychodzę z kolejną przesyłką od tego samego sprzedawcy, czyli G S Brickstore z Allegro. Zapraszam do oglądania. Oczywiście przesyłka zawiera elementy na sztuki, tak jak to poprzednio było. Byłem tak tym sklepem zafascynowany, że mówię, zamówię sobie kolejną i jak możecie zauważyć już, jest ona około cztery razy większa ta przesyłka niż poprzednio było, bo zobaczcie, grubość jej i długość jest dwukrotnie większa w każdą ze stron. Klocków jest tutaj ponad kilogram z przesyłką. Ważyłem, to chyba wyszło około kilogram i trzysta gram. Jeszcze potem to wszystko przeliczę i zważę. Same klocki, ile to będzie ważyć i ogólnie podam ceny tak samo jak poprzednio, żebyście wszystko dokładnie wiedzieli. Już powiem wam szczerze, że trochę to dawno zamawiałem i będę musiał zrobić jakieś tam cięcie, żeby wam pokazać, co dokładnie tam jest, bo nie pamiętam liczb ani cen. Także po prostu najpierw wam pokażę, co w ogóle tam kupiłem. Dobra, już się dobieramy do przesyłeczki. Tylko ostatnia tasiemka została. I uwaga, zobaczcie, paczka wypchana po brzegi, dosłownie. Jestem zaskoczony, bo zobaczcie, ile tutaj jest groszków. Jeden na jeden. No, groszek musi być jeden na jeden. Lornetek. Ogólnie piszcie w komentarzach, do czego byście zastosowali te lornetki. Każde przeczytam i sobie rozważę. Też tutaj takie właśnie haczyki. Tutaj mamy też takie właśnie profilowane jakby walce. I briki dwa na dwa też są pewnie dość sporo warte. Kolejny wór podobnej wielkości. Tu już jest o wiele więcej rodzajów. Także zaraz sobie to zobaczymy. Kolejny taki wór. No i jeszcze taki woreczek z mniejszymi elementami. Czyli w sumie cztery worki. Naprawdę multum tego jest. Zobaczcie, jak dam wam to na stół. Widzicie? To jest naprawdę ogrom kloca, jak to można powiedzieć. I sobie zobaczmy. Tutaj ten worek wam w miarę pokazałem już, ale te tak z grubsza przejedźmy. Zobaczcie, ile to jest dobroci. Liście, co prawda trzy, ale to jest na pewno bardzo do formowania terenów przydatne. Tu w ogóle Są też różne klocki. Pozamawiałem sobie dość sporo. Tutaj takie briki jeden na dwa, przeźroczyste, groszki czarne. Tutaj kilka plate'ów, trochę elementów technikowych. Tutaj też takie inne rodzaje plate'y, tutaj takie właśnie do budowania typem, typem snot, tutaj takie właśnie ozdobne, też ładne w kolorze tan. Fajne płomyczki. Jest ich dość sporo, zobaczcie. No naprawdę spora garstka. Tutaj właśnie też więcej tych takich elemencików w takim kolorze zielonym. Też brick jeden na sześć, jeden na trzy, plate'ów jeszcze więcej, jeden na dwa, roślinki. Naprawdę jest tego nawet stat shattery, zobaczcie. Multum, naprawdę multum. Kolejne oliwkowe roślinki. Jeszcze więcej elementów do budowy snot. Zobaczcie. Nawet takie fajne, transparentne elemenciki. Jeszcze więcej tych okręgów. Jeszcze więcej sztabek. Naprawdę <laughs> musiałem nieźle tam pozamawiać. To już trochę czasu minęło od tego. I tile. Jeszcze sobie oglądnijmy kolejny wór. A więc to leci na bok. To co już pokazałem wam. Kolejny wór. I kolejne świetne elementy. Zobaczcie. Złote chorągwie. Briki jeden na trzy. Naprawdę spory zapas. Do jakiegoś ziemi się mogą przydać. Jeszcze więcej klocków do formowania terenu i też te klocki będą świetne do tego. E, tutaj mamy takie z zaczepem czarne. Też super, że mamy też takie te w kolorze tan klocki. Tutaj też te kołny czarne. Jeszcze więcej do budowy snot, serki. Jeszcze więcej tych elementów. Takie tutaj okrągłe. Tutaj mamy więcej tych czarnych z wypustkami, a raczej haczykiem do budowy snot. I tu jeszcze mamy taki miksik. No i ostatni woreczek. Tutaj paragony.
Zobaczcie, takie tutaj pałeczki w kolorze brązowym, jakichś drzew, tutaj właśnie do formowania piasku, jeszcze więcej tych sztabek, przeźroczyste tutaj właśnie te tulejki, briki takie. Tutaj mamy też fajnie takie w kolorze dark blue. Tutaj z tego co pamiętam sand green to jest kolor. W oliwkowym jeszcze tutaj mamy takie roślinki. dwadzieścia pięć chyba sztuk tych i dziesięć marchewek. Także naprawdę klocków jest tutaj co niemiara i za wszystko zamówiłem to w dwóch różnych zamówieniach, dlatego są dwa paragony, ale uzgodniłem z sprzedawcą, że mi to wysłał w jednej paczce i mamy w sumie za to wszystko dwieście pięć, dwieście złotych i pięćdziesiąt groszy. Wydaje mi się, że to cena, mówię, przeliczę elementy, zaraz wszystko jeszcze porównamy z Bricklinkiem i w ogóle i zaraz do Was wracam. No i słuchajcie, dla Was to była sekunda, dla mnie kilka, no może nie kilka, ale z dwie godzinki na pewno liczenia elementów, bo chciałem Wam powiedzieć, ile właśnie kupiłem dokładnie tych części. No i tak, ja już te elementy dość dawno kupiłem, także na tym sklepie nie, nie musi być to właśnie dostępne w tej ofercie, ponieważ tak jak mówię, zamówienie zostało dość dawno złożone. No i tutaj, to co jest właśnie na tym kadrze, to za tą cenę, czyli dwieście złotych, bym musiał zapłacić właśnie na Bricklinku za tyle klocków w Polsce. I to jest właśnie ta zawartość. Na świecie, jakbym zamawiał, oczywiście bez wliczenia wysyłki, bo to jest od innych sprzedawców, tak żeby wyszło na pewno drożej. Na świecie dodatkowo bym miał, bo te elementy by wyszły taniej oczywiście, no bo jednak na świecie jest więcej sprzedawców niż w Polsce. Dodatkowo bym miał te oto części za dwieście złotych na cały świat, jakbym zamawiał. Oczywiście też bez wysyłek, a one mogą być droższe niż na, w Polsce, no bo jednak jest to dłuższa odległość do pokonania. No a zostało mi jeszcze dokładnie, zobaczcie, tyle elementów dodatkowo. Także naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Zaraz wam to pokażę jeszcze na lepszym kadrze. Zobaczcie, ile zostało jeszcze elementów tej chorągiewki, sztabki, różne rodzaje, naprawdę sporo też elementów dość przydatnych i rzadkich sobie właśnie zakupiłem. Takie oto w kolorze sand green. Sami zobaczcie, ile tego jeszcze jest dodatkowo na tym sklepie, także mówię, opłaca się naprawdę kupować na nim. Link jak zwykle do sprzedawcy w sekcji, a nie, nie w sekcji komentarzy, przepraszam, w opisie filmu oczywiście. Zobaczcie, wykładam i wykładam i końca nie widać. Też takie oliwkowe, świetne roślinki, marcheweczki. Naprawdę jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Zobaczcie. Tutaj takie też czarne, jakby to nazwać, takie łuki, które mogą podtrzymywać jakby takie do tworzenia gzymsu. Zobaczcie, jaka to jest fura elementów. I to jest właśnie to, co jakby zaoszczędziłem, kupując w tym sklepie. No i jeszcze dodatkowo mam to, co oczywiście bym zdobył tylko zamawiając z Bricklinka. I tutaj znajduje się dokładnie trzy tysiące sto osiemdziesiąt trzy elementy. Jak za dwieście złotych to naprawdę wychodzi coś około pięciu groszy za klocek, także ja jestem naprawdę przemile zaskoczony tym sklepem i będę... I no jeszcze raz wam go polecę, no, no naprawdę warto, no sami przecież widzicie, ile tego tutaj jest, ponad pięćdziesiąt rodzajów elementów tutaj mam. Także co? Napiszcie w komentarzach, czy planujecie kupić coś w sklepie, czy może już kupiliście. No a ja się teraz z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!